Nie wiem już, co wymyślać moim arom do zajęcia, więc wczoraj przytargałam taką wielką gałąź od brzozy od mojego sąsiada. Muszę jakąś ją tutaj y, zamontować na stojąco. Może będą miały przez jakiś czas co robić. Nie wiem, dlaczego samica cały czas jakoś dziwnie się odzywa. Samiec jak zwykle zazdrosny. Nie wiem, czy nie warto byłoby ich rozparować, dołączyć do niej jakiegoś innego ptaszora, ale znowu dylemat, kogo oddać, czy zamienić ją, czy jego, bo włożyć jakieś inne jeszcze papugi młode, nie wiem, czy zgodziłyby się w jednej wolierze. Samiec jest bardzo dominujący. Co tam, Paula? Podoba ci się? Tak?